Witam, drogie skorpiony, na czytaniu tygodniowym od siedemnastego do dwudziestego trzeciego stycznia. Tak jak w rozkładzie rocznym, yy, będzie miłość, relacje, praca, finanse, najważniejsze wydarzenie roku i karta rada. Także rozkładamy. Mam nowe karty. Się pochwalę. Dobrze. Miłość. Miłość, relacje. Skorpiony. Praca. Najważniejsze wydarzenie tego tygodnia. I rada na ten tydzień. Z przełożenia dwie buławy. Ten tydzień będzie, yy, będziecie troszkę taki, tacy zawieszeni, niepewni tego, w, którą, w którym kierunku iść. Dwie buławy to jest potrzeba podjęcia decyzji, yy, ale tak jakbyście już wiedzieli, w którym kierunku iść, tylko nie wykonaliście tego pierwszego kroku. Tak to czuję na, na dzień dzisiejszy. Dobrze, miłość. Skorpion. Super. W miłości skorpion yy, albo panie spod znaku skorpion czują się, są w swoim żywiole i czują się yy, bardzo seksownie, yy, czują się atrakcyjne, czują, że to one, że tak powiem, przewodzą w miłości, yy, że to od nich zależy wszystko, yy, bo jesteście w energii królowej buław, a to ta energia jest bardzo bliska skorpionom, mimo tego, że to ogień. I tu skorpion pokazuje, że jest w trakcie pracy nad budowaniem relacji z, z wielkim potencjałem. Dla panów być może, że spotkają taką kobietę, która, która je będzie taką muzą, że dla niej się będzie chciało po prostu żyć i być lepszym. A panie będą w takiej energii yy, i będą miały te, takie poczucie, że, yy, że mo- może być tak, jak właśnie one chcą, tylko wystarczy yy, o to zawalczyć, tak? Bardzo dobry tydzień w miłości. Yy, Może on, ten tydzień może być przełomowy i może prowadzić do czegoś bardzo yy, z wielkim potencjałem, tak? Czyli taki jakby początek yy, czegoś trwałego. W pracy W pracy jakieś wiadomości yy, z jakby z daleka, tak jakby, nie wiem, yy, z zagranicy może, ale tutaj jakby to będzie miało silny związek z autorytetami. Tak jakby w pracy bardzo dużą rolę miał odegrać ktoś, kto jest autorytetem w danej dziedzinie. I tutaj jakby od tej osoby jest wiadomość, że może przyjechać, nie wiem, na przykład tak jak pracujecie w firmie z filią z... Przepraszam. <laughs> Jakby, jakbyście mieli placówkę na przykład w Polsce, a główną siedzibę, siedzibę w Niemczech, to tutaj mi się pokazuje, jakby taki autorytet miał przy, przyjechać do Was. Coś takiego, taką historię tu widzę. Ewentualnie może też to dotyczyć jakiegoś silnego wpływu y, autorytetów w danej dziedzinie y, na ruch w Waszej firmie, że może się dużo zadziać. Może być tak, że nagle na przykład bardzo dużo zamówień z, z, przyjdzie, albo yy, nagle się okaże, że tak jakby się coś odblokowało i zaczęło się bardzo dużo dziać. No dobra, najważniejsze wydarzenie tygodnia. Yy. Intuicyjnie, intuicyjnie jakby mm, nauczycie się walczyć o swoje. Znaczy wasza intuicja, znaczy tak, jakaś osoba może też być y, y, ukryta. Ktoś, kto nie jest taki oczywisty, będzie miał bardzo duży wpływ y, na to, że nauczycie się y, walczyć o swoje. Że zechcecie walczyć o swoje. Tutaj y, ta walka może nie, nie wynika tutaj, y, to nie jest walka o coś. To, to, tu chodzi o, o utrzymanie właściwie, yy, jakby nie poddawanie się. Może to też dotyczyć yy, kobiety w waszej rodzinie. To może być yy, jakaś wasza ciotka, nie wiem, ktoś, kto ma na was duży wpływ, yy, ale to jest starsza osoba, bardzo opiekuńcza. To może być babcia, to może być teściowa. Yy, I tutaj pokazuje mi się, yy, dla, dla, nie, dla, nie, dla niektórych może to być też jakby walka o, o dziecko z tą kobietą. Pokazuje mi się tutaj taka historia, jakby pokazanie, jakby walka o dziecko, już takie starsze dziecko w wieku szkolnym, jakby z teściową. Nie, pokazanie tego, że wyznaczenie tej granicy, tak? Zresztą nie muszę tu się chyba wypowiadać, każdy wie, jak to z teściowymi bywa. No to taką energię tu czuję. Można to sobie przełożyć oczywiście na, na inne relacje, ale generalnie rozumiecie sens tego zdarzenia. Jaka jest rada? Hmm. Nie bójcie się prosić o pomoc ym, nie, jakby młodszych ludzi. Tu mi się pokazuje, jak, tak, znaczy czuję taką energię, jakby, jakby Skorpion miał problem z tym, że, żeby prosić o pomoc, żeby korzystać, tak. Może tu chodzi o to, żeby, żeby przykładowo jak macie dzieci, to żeby nie brać wszystkiego na siebie, nauczyć się dzielić obowiązki. Coś takiego czuję. Ale to może być i w pracy, żeby nie brać na siebie wszystkiego. No dobrze, dołóżmy tutaj tych kart. Zobaczymy, co jeszcze powiedzą karty na temat miłości. No cóż, no karty pokazują, że panie spod znaku Skorpiona czują się świetnie i lekko w swojej takiej tej buławowej energii, takiej ognistej, w sensie tutaj czuję dużo namiętności, takiego samozadowolenia z siebie, takiej yy, dobrego samopoczucia, czyli skorpionice dobrze się czują ze sobą jako, jako kobieta. Czują się kobietą. <laughs> I praca nad tym, żeby się tak czuć, sprawia im ogromną przyjemność i, i idą w tym kierunku z taką wiarą, nadzieją i taką podjarką. Bardzo fajna energia. Natomiast y, jeśli chodzi o budowanie tej stałej relacji z wielkim potencjałem, to skor- pani Skorpion jakby jeszcze balansuje, jeszcze mm, próbuje różnych opcji. Nie wyklucza, nie wyklucza zmian w relacjach, co wcale nie znaczy, że, że będzie coś zmieniać, ale zaczyna się otwierać. Otwierać się na to, że y, zasługuje na coś lepszego. Może to też dotyczyć relacji istniejącej i po prostu wraz z, z podniesieniem swojej samooceny i takiego czucia samozadowolenia, y, pani Skorpion pokazuje, że, że chce, że chce zmian, które, które będą obfitować później w dobre wydarzenia i w takie, że ta relacja ma szansę po zmianach, ma szansę być satysfakcjonująca. Dla panów Skorpionów to wiadomo, trzeba odwrócić, że, że to w ich życiu jest taka kobieta. Dobrze, co tam w pracy? Karty jeszcze dopowiedzą. Kim jest ten autorytet? Co mi tutaj karty chcą pokazać? O, chcą iść dwie, więc weźmiemy dwie. Tak, tutaj jeżeli chodzi o pracę, to to jest osoba tego kapłana, to jest, to są zmiany, które będą postępować bardzo powoli i bardzo możliwe, że Wy się już spodziewacie tego, bo tak jakby tu czuję, że, że to już wszyscy wiedzą, że co się święci, tylko jeszcze nie, pod, nie została podjęta decyzja. I to też, jeżeli to będą zmiany, to będą bardzo takie powolne, systematyczne, że nie odczujecie tego bardzo. Ale będą generowały takie chwilowe poruszenie i, i, i dużo ruchu. Bardzo możliwe, możliwe, że u Was w pracy będzie jakaś, yy, jakaś współpraca, tak jakby, nie wiem, dołączenie kogoś jeszcze do, do firmy, nie wiem, połączenie firm, czy, yy, czy to mogą dotyczyć też zmiany yy, Na zasadzie pracowników, że, że, że pod wpływem tych decyzji ludzie będą musieli ze sobą współpracować. Ale generalnie pokazuje mi się tutaj, że to są, to są dobre decyzje i tutaj to wszystko idzie w dobrym kierunku. Jeżeli chodzi o to wydarzenie tygodnia, tak, tutaj ewidentnie pokazuje mi się dziecko. Jeśli, jak mówiłam o tej walce z teściową, tak, czy tam zależy, kto jaką ma sytuację, to właśnie jeśli chodzi o tą walkę, to tutaj jest walka o równowagę. Czyli jeżeli jest jakiś problem z dzieckiem i z, z, z opieką, to tu karty pokazują, że będziecie walczyć o to, żeby nie było przegięcia, tak, w żadną stronę. I, i wy się pokazujecie tu jako y, osoby, które świetnie sobie poradzą na, z emocjami, że y, nie dacie sobie wejść na głowę, ale też i nie negatywne emocje też nie wezmą nad wami góry. Także yy, tutaj skupcie się, skupcie się też i na radzie, żeby, żeby skorzystać z pomocy, żeby się nie bać prosić o pomoc. Wszystkiego dobrego, drogie skorpiony. I